Ten męczący remont i męczący ludzie z P pięć V. Gdyby mogli zniknąć. Śpij słodko, Fryderyku.
Roccat will be the first European team to book their place at Worlds.
Poland will not be denied. Call them winners. They managed to take the series from Origen.
T one will be your twenty twenty-three World Champions.
Wyspałeś się, słodki książę? Piwnica czeka. Mmm, remoncik, rura.
Bzdura! Czupito!
Nawet do drugiej ultraligi się nie nadajesz.
Ja ci dam.
O, mój mały palec!
Wedzi, gdzie są pieniądze, o których nas wspominałeś?
Nie stać mnie już nawet na ryż!
Idź się żebrać!
Veggie, piwnica czeka, malowanko!
Haha, Eliza, ganz mi, ganz mi!
Fryderyk? To ten stypiarz! Miały być streamy, miało być fajnie, miał być content, a nic nie ma, są nudy, a my tutaj się bawimy, jest Wiksa! Jadą, jadą, jadą dziady, jadą! Streamy, streamy, gdzie są dziadu streamy? Content, content, gdzie jest dziadu content?
Dawid, co się dzieje? Co z nagraniami?
Nagrania nie wyszły. Tak samo jak parszywa, ale nie przejmuj się, kochanie. Fryderyk.
Fryderyk.
Fryderyk. Fryderyk.
Fryderyk. Fryderyk. Czemu ty śpisz? Przecież wszystko jest gotowe.
A to wszyscy są, a piwnica?
Tak, już od dawna.
Jak to?
A ty śpisz. Wstawaj.
Ty, Kamek? Piotruś? Ty, Abedagę, co się dzieje?
Czekam na ciebie, wszystko mamy gotowe. Tutaj są drafty, zawodnicy siedzą, statystyki. Tylko ty spałeś.
Ha, J V? Jesteśmy gotowi.